Ok. Zaczynamy od G-dur, tak? Bijemy 3 razy z góry, 3 razy później z dołu i na przemian. Dół, góra, dół, góra, tak? Tylko po pierwszym uderzeniu mamy chwilę przerwy, jest. Jeszcze raz, tak? A-moll później, tak? Jeszcze raz, 3 razy z góry. Raz, dwa, trzy. 3 do góry, 3, z dołu do góry teraz 3 razy, a później tak, i przechodzimy na kolejny chwyt. Te same dokładnie bicie, tak? Czyli zawsze po pierwszym uderzeniu jest przerwa. A-moll, C-dur, D-dur, G-dur, H-moll, C-dur, G-dur. I teraz na koniec w ostatnich chwytach G i D jest te bicie takie samo, tylko że na G bijemy 3 razy z góry, <laughs> przekładamy chwyt na D-dur, wtedy jest te 3 razy z dołu i na przemian, tak? Czyli jest coś takiego. G, D. Te same bicie, tak? Tylko wciskamy w ten obszar bicia tego schematu dwa chwyty, a nie jeden. I od początku, tak? A-moll, C-dur, D-dur, G-dur, H-moll, C-dur, G-dur, G-dur znowu od początku, tak? Ok, to by było na tyle. Zapraszam na ogniskowo. Jeżeli będziesz miał jakieś, bądź miała jakieś pytania w komentarzach pod tym kawałkiem, prosiłbym o ich napisanie. Postaramy się na nie odpowiedzieć. A ja zapraszam do następnego kawałka i ogniska czas zacząć, tak? <laughs> Cześć!